Witam wszystkich Państwa na drugim oficjalnym losowaniu drugiego turnieju Akademii Kolejarz. W chwili obecnej przejdziemy do oficjalnego losowania grup dwudziestu zespołów, które wezmą udział w drugim turnieju Kogucika Akademii Kolejarz, który będzie organizowany trzeciego września na stadionie w Stróżach. Przedstawię teraz Państwu zasadę losowania. Z jednego koszyka, który teraz tutaj jest, tutaj jest widoczny przed Państwem, będziemy losować dwadzieścia zespołów. Zaczniemy od grupy A, kolejno przechodząc z drugim losowaniem do grupy B. I kolej rzeczy będzie następować w zasadach chronologicznych. Grupa trzecie losowanie będzie do grupy C, czwarte do grupy D i wracamy od początku. Drugie zespoły od początku grupa A i tak do samego końca. Czyli za, zaczynamy losowanie od pierwszego zespołu, który będzie mieścić się w grupie A, następne dwudziesty zespół będzie się, się mieścić jako piąta drużyna w grupie D. Losuję pierwszą drużynę. Do grupy A trafia Lux Skrzyszów. W grupie B Tarnowia Tarnów. W grupie C Cracovia Kraków. W grupie D Garbarnia Kraków. Rozpoczynamy teraz znowu od grupy A po drugich zespołach. W grupie A Akademia Sandecja. W grupie B Beniaminek Krosno. W grupie C Unia Tarnów. W grupie D Górnik Zabrze.
Losujemy teraz po trzecim zespole do każdej z grup. I tak, w grupie A Uran Łukowica. W grupie B Mam Talent Limanowa. W grupie C gospodarze turnieju Akademia Kolejarz. W grupie D Helena Nowy Sącz. Czwarte zespoły z początku grup. I tak w grupie A Elita Brzesko. W grupie B Dunajec Nowy Sącz. W grupie C Korona Kielce. W grupie D Grodzisko Raciechowice. Losujemy po ostatnim zespole do każdej z grup. W grupie A U K S Muszynianka. W grupie B M U K P Dąbrowa Górnicza. W grupie C Glinik Gorlice. I do grupy D trafia jako ostatnia drużyna, druga drużyna z Akademii Kolejarz, czyli gospodarze turnieju Akademia Kolejarz. Przed Państwem na głównej pulpicie są już wylosowane grupy, które wezmą udział w drugim turnieju Akademii Kolejarz. Z tego miejsca serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na godzinę dziesiątą na Stadion ze Stróż, gdzie odbędą się rozgrywki pod tytułem drugi turniej Kogucika.